Dzień dobry i witam Cię bardzo serdecznie w cyklu podcastów Wydruki dla przyszłości, który powstał we współpracy z HP, właścicielem usług HP Plus i Instant Ink. Nazywam się Angelika Maria Talaga i z zawodu jestem neuroedukatorem, a to oznacza, że projektuję procesy edukacyjne tak, by współgrały z tym, jak funkcjonuje mózg dziecka. I o tym troszeczkę też opowiem Wam w podcastach, które powstały po to, żeby wspierać rodzica w zrównoważonym rozwoju dziecka, ale również w towarzyszeniu w procesie edukacji niezależnie od warunków otoczenia. Oprócz tego, że jestem neuroedukatorem, jestem też mamą i osobiście doświadczyłam blasków, cieni i wszelkich wyzwań związanych z edukacją dzieci w domu, tak jak na przykład przy ostatnich lockdownach. Dlatego chciałam opowiedzieć Tobie o kilku korzyściach płynących dla rodzica nie tylko z posiadania drukarki, ale również usług dodatkowych, takich jak Instant Ink. A polega to na tym, że to nie Ty, nie rodzic, tylko drukarka pamięta za nas o tym, że tusz będzie się kończył i jak tylko będzie on potrzebny, zamawia i dostarcza pod drzwi. Więc jeśli zdarza się tak, że dzieci przychodzą do Was w niedzielę wieczorem, że coś na poniedziałek rano jest potrzebne, to to nigdy nie będzie problem i jest jeden stres z głowy. Dodatkowo w usłudze HP Plus przez pół roku macie taką subskrypcję zupełnie za darmo i tusz zupełnie za darmo. Oprócz tego łatwa w obsłudze drukarka i drukowanie z aplikacji, co jest must have na XXI wiek i dodatkowo pliki, które są drukowane, przesyłane są przez chmurę. Jest to też więc rozwiązanie bardzo bezpieczne. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na odcinek podcastu, ale pamiętaj, żeby przed lub po zajrzeć we wszystkie linki pod tym filmem, a znajdziesz tam linki do pozostałych odcinków z serii, znajdziesz tam też informacje o usługach, o których wspomniałam, HP Plus i Instant Ink, czy informacje o drukarce, ale również materiały dodatkowe. Do każdego z odcinków przygotowałam dla Was PDF-y, które macie za darmo do pobrania. Każdy z tych PDF-ów zawiera narzędzie, które ma za zadanie wspierać rodzica we wdrażaniu tych wszystkich elementów, o których opowiadam właśnie w odcinkach podcastów. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście korzystali tego również praktycznie, a nie tylko teoretycznie. I co? Do zobaczenia za chwilę.
Rady dla rodzica, jak mądrze stymulować rozwój dziecka, niezależnie od tego, jakie mamy warunki otoczenia. I nie będzie to odcinek o polecanych zabawkach, zabawach czy bardzo konkretnych aktywnościach, tylko raczej refleksja z poziomu wyżej, jak w ogóle do tego rozwoju podejść i co w tym rozwoju jest najważniejsze. Z zawodu jestem neuroedukatorem, a to oznacza, że to, co dotyczy dzieci, filtruję zawsze przez to, jak funkcjonuje dziecięcy mózg. A to z kolei narzuca mi pewne elementy, pewne obszary, które są dla dziecięcego rozwoju najważniejsze. Kiedy myślimy o właśnie stymulacji rozwoju dziecka, najczęściej myślimy o rozwoju intelektualnym, o takiej wiedzy encyklopedycznej, o tym, żeby dziecko pewnych rzeczy się uczyło, umiejętności, faktów, żeby pewnych rzeczy doświadczało. I choć taki rozwój w klasycznym rozumieniu intelektualny jest mi też bardzo bliski i z pewnością bardzo ważny dla poszerzania horyzontów, to to nie jest obszar rozwoju, który jest dla dziecka fundamentalny. Szczególnie mówię tutaj o grupie wiekowej 0-10, czyli od urodzenia poprzez szkołę podstawową. Najważniejszymi elementami zrównoważonego rozwoju dzieci z perspektywy właśnie wykorzystania w pełni ich potencjału, z takiej perspektywy neurokognitywnej, to jest kontakt z naturą, motoryka duża, motoryka mała, sensoryka, rozwój emocjonalny i relacje międzyludzkie. Każdy z tych obszarów omówię w dwóch słowach i powiem, dlaczego to jest takie fundamentalne. Rozwój intelektualny, intelekt, inteligencja, talenty, te rzeczy są szalenie ważne, ale one nie działają prawidłowo w izolacji, bez tych wcześniejszych elementów. Wyobraźmy sobie, że mamy dziecko, które zna bardzo dużo faktów i jest bardzo wykształcone, ale jego rozwój emocjonalny leży i kwiczy, albo stabilność mentalna leży i kwiczy. Bardzo trudno jest wtedy skorzystać z tych umiejętności, czy czasem darów, właśnie takich talentów i wiedzy praktycznej, kiedy brak tych fundamentów przeszkadza albo wręcz stoi w opozycji. Dlaczego ważny jest kontakt z naturą? Dowiedzieliście się w odcinku drugim z tej serii, a jeśli tego odcinka jeszcze nie przesłuchałeś, nie przesłuchałaś, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Tam też znajdziesz dodatkowe narzędzia do tego, żeby dziecko zachęcić do większego obcowania z naturą.
Natura, jak i kwestia relacji pojawia się w tym całym zestawieniu, bo stanowią faktycznie jeden z fundamentów i są po prostu ważne w kontekście tego, żeby dziecko miało odpowiednią bazę, nad którą można nadbudowywać właśnie pracę nad zdolnościami, talentami, zbieranie doświadczeń i uczenie się nowych rzeczy. Natomiast kwestię natury rozwijaliśmy już w odcinku numer 2 i tam też pojawiło się narzędzie do eksplorowania konkretnie tego tematu, do tego, żeby zwiększyć ilość czasu spędzanego w naturze i zwiększyć też uważność na naturę. Dlatego tutaj narzędzie, które zaproponuję w tym odcinku, nie będzie de facto związane z naturą. Kolejną rzeczą są relacje, które też są ogromnym tematem i można by na sam temat tego, jak pomóc dziecku budować relacje z innymi i w jaki sposób budować relacje z dzieckiem, na temat tego też powstało przecież mnóstwo książek. Natomiast zaproszenie do tego tematu i narzędzie do eksploracji właśnie tego tematu pojawia się w odcinku dotyczącym home office i balansu życia rodzinnego w domu. Przygotowałam natomiast coś konkretnego dla tych pozostałych obszarów, czyli motoryki dużej, małej, sensoryki i regulacji emocji. I o tym już za chwilę. Motoryka duża i motoryka mała są ważne z punktu widzenia typowo neurobiologicznego. To, czego dziecko się uczy, wiedza, jaką nabywa, nie kumuluje się nigdzie w izolacji od ciała. Dziecko nie zapisuje wiedzy czy umiejętności na dysku twardym ani w chmurze. To wszystko znajduje się mimo wszystko w ciele. Mózg jest po prostu jednym z organów naszego ciała. I to, w jaki sposób my dbamy o nasze ciała, nie tylko poprzez dietę, ale właśnie głównie w dzieciństwie poprzez ruch, bezpośrednio wpływa na to, jak zachowuje się mózg, jakie ma umiejętności i jak nadbudowywują się struktury w mózgu. Szczególnie w tych pierwszych latach życia dziecka każde raczkowanie, każde wkładanie przedmiotów do buzi, każde obcowanie z fakturami, temperaturami bezpośrednio wpływa na kształtowanie się struktur w mózgu, które to z kolei będą wykorzystywane kognitywnie, poznawczo. Czyli dzieci później uczą się matematyki i uczą się różnych abstrakcyjnych rzeczy, wykorzystując między innymi te same struktury mózgu, które tworzyły się, kiedy dziecko ruszało kończynami, kiedy doświadczało różnych rzeczy swoim ciałem.
A co ciekawe, kolejnym argumentem na znaczenie tego ruchu w dzieciństwie i nawet czasach nastoletnich będzie to, w jakim tempie rozwija się myślenie abstrakcyjne u człowieka, po prostu u Homo sapiens. Takie funkcje jak podejmowanie decyzji, analizowanie, właśnie myślenie abstrakcyjne, przewidywanie konsekwencji pewnych działań, planowanie. Wszystko to głównie odbywa się ośrodkiem mózgu, który za to odpowiada, jest kora przedczołowa. I to jest takie miejsce tuż pod naszym czołem, zupełnie z przodu głowy. I ten właśnie obszar rozwija się jako jeden z zupełnie ostatnich. W pełni wykształcona struktura dla kory przedczołowej jest dopiero powyżej 20 roku życia, czyli młodzi dorośli tak naprawdę dopiero mogą korzystać i potem oczywiście rozwijać jeszcze bardziej umiejętności w tym zakresie, ale dopiero w tym wieku mogą korzystać w pełni z dobrodziejstw tak naprawdę swojego mózgu w kontekście myślenia abstrakcyjnego. Kilka lat wcześniej, czyli w okresie nastoletnim, i jeszcze kilka lat wcześniej, czyli w okresie 6 lat, a wcześniej 2 lat, odbywa się coś takiego jak przycinanie synaptyczne. Najprościej mówiąc, mózg ma bardzo dużo i w zasadzie nadmiar struktur i neuronów. Nie jest w stanie tego wszystkiego utrzymać w takiej wersji, w jakiej obecnie jest. Dlatego mózg będzie przycinał, mówiąc dosłownie, pozbywał się tych połączeń w mózgu, które nie wydają mu się najbardziej kluczowe. W jaki sposób to się objawia w naszym życiu już tak z praktycznego punktu widzenia, a nie teoretycznego? Któż z nas nie zna dziwnych pomysłów nastolatków, ich wahań nastrojów i takiego dziwnego, wydawać by się mogło, nieracjonalnego i nieprzewidywalnego zachowania? Główną przyczyną takiego stanu rzeczy jest właśnie ostatni etap kształtowania się kory przedczołowej. Tam się odbywają takie roszady, że dosłownie nastolatek może położyć się spać i wstać z innym mózgiem. Może odczuwać rzeczy inaczej i może analizować rzeczy zupełnie pod innymi kątami. I tutaj ten ruch i konieczność ruchu pojawia się w jeszcze jednym kontekście, a mianowicie dotlenienia, prawidłowego dotlenienia. Oprócz jedzenia, oprócz glukozy, jednym z motorów napędowych tego, jak mózg funkcjonuje, jest właśnie tlen. I zdarza się w naszym obecnym trybie życia, kiedy mało wychodzimy na zewnątrz, kiedy nawet będąc wewnątrz nie wietrzymy, nie otwieramy okien. No i przede wszystkim za mało się ruszamy. Mózg uczy się funkcjonować na niższym, zaniżonym poziomie tego tlenu.
I mając do wyboru, a zawsze mózg wybiera, czym się danego dnia zajmuje, czy będzie leczył jakieś rany, czy będzie leczył złamaną nogę, czy będzie pracował nad strukturami w mózgu, zawsze wybiera coś, co jest priorytetowe z punktu widzenia przetrwania. I jeśli tej energii dla mózgu jest po prostu za mało, jest tego deficyt, to mózg jest w stanie tylko zrobić określone rzeczy, inne pozostawiając zaniedbane. Dziecięcy mózg, nastoletni dziecięcy mózg ma ogromne potrzeby i dzieją się tam ogromne zmiany. Właśnie dlatego ten ruch jest tak kluczowy w tych pierwszych latach życia młodego człowieka. I ostatnie elementy to rozwój emocjonalny i te relacje, bo człowiek to jest zwierzę społeczne. I od tego, w jaki sposób kontrolujemy swoje emocje, w jaki sposób potrafimy wyrażać swoje emocje i w jaki sposób potrafimy funkcjonować w społeczeństwie, od tego będzie zależało, w jaki sposób my funkcjonujemy również w innych obszarach naszego życia. Patrząc na przykład szkoły, jeśli dziecko nie odnalazło się w nowej szkole, nie jest lubiane przez rówieśników i nie lubi swoich rówieśników, nie jest akceptowane przez nauczycieli, to nieważne, jak inteligentne to dziecko byłoby. Uczenie się czegokolwiek będzie bardzo utrudnione, bo my jesteśmy zanurzeni w tym świecie emocjonalnym. Na przykładzie nastolatków spróbujcie namówić nastolatka, żeby skupił się na lekcji w sytuacji, kiedy zakochał się bez pamięci w koleżance z klasy. I to właśnie tego dnia po lekcjach mają się po raz pierwszy całować. Nasze emocje do pewnego stopnia i relacje międzyludzkie dyktują to, co się dzieje w naszym ciele i to, do czego zdolny jest nasz umysł. A ponieważ to jest coś, czego nikt z nas nie przeskoczy, dlatego właśnie trzeba uczyć dzieci, jak poruszać się w tych obszarach życia, żeby one nas jak najbardziej wspierały, żeby te pozytywne emocje dodawały nam skrzydeł, żeby rozpoznawać, o czym te mniej pożądane emocje nas informują, przed czym nas ostrzegają i jakie wnioski wyciągać. I dopiero wtedy te wszystkie emocje i ta sfera emocjonalna i relacyjna będzie wspierać wszystkie inne obszary rozwojowe i poznawcze. Co natomiast robić, gdy nasze otoczenie lub okoliczności życia i funkcjonowania nie wspierają tych pierwotnych potrzeb dzieci? Czasu z dziećmi mamy mało, spędzamy dużo czasu w placówkach, dużo czasu przy biurkach i stołach. Mogłyby się więc pojawić wyrzuty sumienia.
Żeby Was jednak przed nimi uchronić, pamiętajmy, że nawet najdrobniejsze kroczki i najdrobniejsze zmiany potrafią wygenerować lawinę dobrych zmian. I żeby zrobić coś pozytywnego w swoim życiu, nie zawsze trzeba pokuszać się na wielką rewolucję, czasami wystarczy mały, drobny krok, mała zmiana w codziennej rutynie. Jak na przykład zapewnić dziecku minimum potrzeb zimą w mieście i w mieszkaniu w bloku. Przykładowymi rozwiązaniami na właśnie ruch może być taniec i to dowolny taniec, na jakikolwiek możecie sobie pozwolić w waszym mieszkaniu. A jeśli taniec taki niezależny i spontaniczny nie przychodzi wam łatwo, to skorzystajcie z tutoriali. W internecie, na YouTubie znajdziecie bardzo dużo tutoriali do tańczenia, które mogą być świetnym przerywnikiem pomiędzy normalnymi czynnościami albo świetnym pomysłem na rozpoczęcie lub zakończenie dnia, a sam ruch będzie wydzielał endorfiny, czyli też hormony szczęścia, które wpłyną na resztę dnia. Mogą to być też wspólne aktywności fizyczne. Jeśli rodzice tęsknią za jakąś aktywnością fizyczną, mogą zaangażować w nią dzieci. Czy to są wspólne poranne spacery przed szkołą, przed pracą, czy wspólne popołudniowe spacery, które dodatkowo mogą pełnić rolę takiej transformacji, takiego przejścia pomiędzy życiem i pracą w domu, a pomiędzy życiem rodzinnym. Szukając odpowiedniego przykładu i odpowiedniej rady dla Was, która potrafiłaby jak najmniejszym wysiłkiem, jak najbardziej wspierać te właśnie wymienione obszary, czyli motorykę dużą, sensorykę, emocje i radzenie sobie z nimi, na element wspierający te wszystkie strefy wybrałam jogę. Dlaczego joga i dlaczego dla dzieci? Joga jako forma aktywności i praktyka jogi działa na wielu różnych obszarach. Jednym z nich jest wzmacnianie naszej stabilności i balansu, ale też rozciąganie, co okazuje się bardzo praktyczną pomocą przy bolących kończynach u dzieci, u których akurat właśnie następuje szybki wzrost. Kolejną korzyścią z praktykowania jogi u dzieci jest praca nad poprawną postawą. Jeśli od dzieciństwa uczeń będzie trzymał plecy prosto, to jest szansa, że nigdy nie będzie się garbił i że ten nawyk prostej postawy pozostanie z nim na lata. Trzecią korzyścią jest konieczność wykonywania poprawnych oddechów w jodze.
W jodze mamy bardzo dużo różnych pozycji. Czasem to są pozycje do góry nogami, z przyciśniętymi nogami do korpusu, z wykręconym całym tułowiem. Wszystkie te pozycje w pewnym sensie wymuszają rewelacyjne ćwiczenia oddechowe. A dobrze oddychające ciało to też dobrze dotleniony mózg. I ostatnia korzyść, którą wspomnę, ale na pewno nie jest to ostatnia korzyść z jogi dla dzieci, jest fakt, że cała joga i kultura panująca wokół jogi jest nierozłączna z treningiem uważności. Joga to powolne ruchy, trzymanie pozycji, wytrzymywanie, ćwiczenie cierpliwości. Można powiedzieć, że jest to ekwiwalent medytacji dla dzieci właśnie, co bezpośrednio przełoży się na trening regulacji własnych emocji. Dlatego właśnie z perspektywy neuroedukatora joga jest tak bliska mojemu sercu, bo wpływa właśnie na te wszystkie bazowe umiejętności i fundamentalne sfery rozwoju dziecka, na motorykę dużą, motorykę trochę też małą, na regulację emocji, na poprawne dotlenienie. I z tej okazji, żeby Was do jogi zachęcić, ale jednocześnie możliwie Wam to ułatwić, przygotowałam dodatkowe materiały do wydruku, które znajdziesz w linku w opisie tego odcinka. Dzisiaj tym dodatkowym materiałem jest plakat z sekwencjami pozycji jogi polecanych dla dzieci do praktykowania w przerwach od nauki. Może to być też przed snem, może być po przebudzeniu. Najbardziej praktycznym jednak zastosowaniem tych plakatów będzie wydrukowanie ich w takiej ilości, by rozwiesić po domu w miejscach, gdzie dzieci są w takim momencie przejściowym, pomiędzy na przykład nocą a porankiem, czy kręcąc się po kuchni i zastanawiając się, co by tutaj teraz zjeść. A ponieważ plakat opatrzony jest rysunkami, bardzo prostymi rysunkami, dzieci w każdym wieku będą w stanie przystanąć i spróbować tę pozycję naśladować. Kto wie, może to będzie odpowiednie zaproszenie do jogi, może to będzie początek Waszej przygody z jogą.
Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie odcinka podcastu. Zachęcam Was oczywiście do spojrzenia we wszystkie linki, które są pod tym filmem. Znajdziecie tam więcej informacji na temat usług HP Plus czy Instant Ink, więcej informacji o samej drukarce, którą mam akurat ja, czyli HP Envy 6020E i wszystkie linki do kolejnych odcinków, jak też do materiałów do pobrania. Bardzo dziękuję jeszcze raz i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnej publikacji.